Natomiast jeśli chodzi o muzyczne nowości, no to taką nową perełką na polskiej scenie jest Luna, nasza reprezentantka na Eurowizji. Czy to, ona niestety nie udało jej się dostać do finału, ale czy to stało się dobrze, czy źle?
No ja akurat tą pierwszą część oglądałem w telewizji. Kibicowałem polskiej drużynie, bo gdzie by nasi nie pojechali, należy im kibicować, bo się starają, przygotowali jakiś utwór, prawda, przygotowali jakiś układ choreograficzny, jakąś mieli na to koncepcję, wizję, więc należy trzymać za nich kciuki. Natomiast rzeczywiście to jest osoba, która dopiero wchodzi na polski rynek, to jest osoba, która dopiero się uczy tego wszystkiego, więc no tutaj pod tym względem miałem mieszane uczucia, ale cóż, jest na dobrej ścieżce, na dobrej drodze, póki co myślę, że całe życie przed nią. To jest jakaś tam sytuacja, która pewnie ona z tej sytuacji wyciągnie wnioski, ale mnie się jej występ ogólnie podobał. Także
Tak, no uważam, że w ogóle no, Eurowizja powinna przejść pewnego przemeblowania, bo jakby no, wiele rzeczy no, jest niestety bardzo niepochlebnych, jeżeli chodzi o ten konkurs i to wśród branży słyszymy bardzo otwarcie, także nie jest mega zaszczytem jechać na Eurowizję, no patrząc na to, co to się dzieje, bo to no, naprawdę jest chyba czas to powiedzieć wyraźnie, no, objaw nędzy i rozpaczy i upadku moralnego w sztuce, w kulturze.
Na przykład co?
Ja po prostu, mi by było wstyd występować pośród takich artystów, którzy tam są. Jakby no, nie wiem, jakoś w ogóle nie czuję tego flow, nie jest to mój charakter. To powinno być festiwal na dzisiejszy od 16 lat w górę, bo to po prostu jest, no, nie wiem, no, po prostu
moja córeczka się bała oglądając festiwal.
W Irlandii?
jest po prostu, to jest po prostu to jest demoralizacja i ktoś na to daje przyzwolenie, ktoś temu, nie wiem, ktoś jeszcze za to płaci, jeżeli my jeszcze Polacy za to płacimy jako współtworzący ten festiwal, no to jest to chore po prostu.
Tak, na przykład. Naprawdę, ona zamykała oczy. Więc no, dla kogo to jest? Może się trzeba wymiksować, bo to nic nie wnosi na polskim rynku muzycznym.
Tak. Znaczy się, no fajnie jest coś wygrać, ale jak mówię ogólne, o tym charakterze festiwalu, to ja uważam, że to jest no, to lekkie dno.
Tam powinna zostać muzyka. A czy ta muzyka zostanie po tym festiwalu?
Tak.
Mam wątpliwości.
Tam na dzień dzisiejszy liczy się bardziej performance jak muzyka i chyba na to stawiają. Oczywiście performance jest ważny w sztuce, my jesteśmy artystami zawodowymi, kończyliśmy Akademię Muzyczną, współpracowaliśmy z artystami z całego świata i jakby mamy swoje zdanie na ten temat. Uważam, że muzyka tak, ale bez tych po prostu pokazówek, bez tego szaleństwa, no, bez tego, no po prostu no, demoralizacji, tak to trzeba po prostu po imieniu nazwać i to jest jakby szkoda, bo to my oglądamy tą Eurowizję i zawsze było to fajne widowisko, a teraz jakoś tak, nie wiem, w takim złym kierunku to idzie. Oczywiście kibicujemy tym artystom, którzy jakby normalnie coś tam wykonują, ale ci, którzy odstawiają tak zwane szopki, no to jakby to z nami, ja jakoś nie jest nam z nimi po drodze, no.